Cześć, dzień dobry, witamy, tu Nessie, ja się nazywam Agata Maroń.
Justyna Turkowska.
E, dzisiejszy webinar będzie poświęcony naszej Akademii Sprzedaży Bez Znajomości. Chcemy opowiedzieć o tym, dlaczego warto wziąć w niej udział i dlaczego warto uczyć się ustawiania, setupowania procesów sprzedażowych właśnie od nas. Agenda będzie bardzo krótka. Opowiemy trochę o sobie, żeby uwiarygodnić siebie w roli tych, które mają Was czegoś nauczyć i przekazać swój know-how. Opowiemy o tym, dlaczego w ogóle tą akademię chcemy zrobić, a następnie krótko opowiemy, co będzie na każdym z czterech warsztatów, z czym wyjdziecie i czego się można po akademii spodziewać. No to zaczynamy. Justyna?
Zaczynamy. Tak, ja w ogóle jestem na rynku technologicznym od dziesięciu lat w sprzedaży. Zaczynałam sprzedając telekomunikacyjne usługi, potem sprzedawałam body leasing, sprzedawałam duże projekty, time and material, fixowe, sprzedawałam usługi security, sprzedawałam robotic process automation, także jakby cała ta historia pokazuje, że naprawdę wielokrotnie zdarzało mi się zaczynać od nowa i wielokrotnie zdarzało mi się być w sytuacji, kiedy muszę sobie jakby nakręcić całą sprzedaż, nauczyć się produktu, nauczyć się firmy, nauczyć się nowych klientów i naprawdę przez kilka razy przeszłam przez ten, z sukcesem przez ten, przez tę historię. Mam też takich, takie, takie doświadczenia w swoim portfolio, gdzie w ogóle mi nie szło i w ogóle nie potrafiłam sobie poradzić i, i rzeczywiście stałam jakby przed ścianą i jakby nie, nie wiedziałam, w którą stronę ruszyć i jakby co mogę zrobić, żeby sobie pomóc. I dopiero po latach, kiedy do tego wracam, wiem, co mogłam wtedy <laughs> zrobić, czyli już to moje doświadczenie teraz by mi, by mi pomogło. I już wiedziałabym, jak, jakie mogę po prostu wykonać czynności, żeby, żeby rzeczywiście ruszyć. I, i chyba dlatego głównie uważam, że, że, że mogę być osobą, która coś ciekawego ma tutaj do powiedzenia. Po prostu wiem, jak sobie samemu nawet pomóc, czy swojemu zespołowi w trudnej sytuacji. Agata?
Tak, ja jestem związana z branżą technologiczną od siedmiu lat. Moja <laughs> kariera w technologii zaczęła się od wspaniałej przygody w S T X Next, gdzie byłam odpowiedzialna za sprzedaż i marketing oraz komunikację. I rzeczywiście ta przygoda z Maciejem wiele mnie nauczyła, bo tam pierwszy raz zobaczyłam, jak można budować, setupować procesy, których zadaniem jest wprowadzanie zupełnie nowych produktów i usług na rynek. Jak to robić, kiedy nie mamy znajomości, kiedy chcemy wychodzić na nowe rynki. No i co? I byłam świadkiem i trochę też współautorem tego wielkiego wzrostu S T X Next w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące trzynaście.
Bardzo.
Tak, potem, potem przeniosłam się do Cybercomu, gdzie zresztą poznałyśmy się z Justyną i tam byłam szefem sprzedaży i marketingu i to było zupełnie inne doświadczenie, ponieważ jest to również spółka technologiczna, ale międzynarodowa z firmą matką w Szwecji.
I tam już były przede mną zupełnie inne wyzwania, które też jednak sprowadzały się do tego, żeby wprowadzać software house na rynek zagraniczny. W związku z tym jestem również sprzedawcą, jestem osobą, która sprzedawała sama w, po-, w polu przez wiele lat. Mam doświadczenie zarówno to procesowe z budowaniem zespołu, procesów, jak i to, to moje sprzedażowe. I to chyba nas obydwie z Justyną charakteryzuje, że my nie jesteśmy z zawodu trenerkami, choć ja wiele lat z tego żyłam, ale jesteśmy przede wszystkim osobami doświadczonymi w kontaktach z klientami, znamy realnie problemy klientów, nie jesteśmy z zawodu mówcami, specjalistkami od LinkedIna, znamy się na sprzedaży, a do tego dokładamy metodykę i proces. Ale to jest jeden, jedna rzecz. Pytanie jest takie, dlaczego właściwie chcemy robić akademię, no bo przecież nasze korowe usługi to jest um, współpraca z klientami i robienie dla nich procesu lead generation. To skąd pomysł na akademię? No bo przecież nie po to, żeby na tym dorobić się milionów.
Kto wie? <laughs> Nie, słuchajcie, właśnie dokładnie to jest, to jest to kluczowe pytanie. Dla mnie osobiście moment, kiedy zrozumiałam jakby o co chodzi w procesie, był procesem, jakby był momentem prze-, przełomowym w mojej karierze, dlatego że ja nie jestem takim natural born sales, nie mam, nie mam taki, tak jak wielu, wielu, wielu sprzedawców działa na relacjach, na tym, że bardzo szybko wchodzą w relacje z drugim człowiekiem, jakby są tacy, taki, tacy bracia łaty, można tak powiedzieć. O tyle ja nigdy taka nie byłam i dopiero kiedy zrozumiałam, jak, jak procesowo mogę sobie pomóc w sprzedaży, dopiero wtedy rzeczywiście zaczęłam odnosić duże sukcesy i to jest dokładnie to. My nie wierzymy w sprzedaż na relacji, na referencjach, to może, to może do pewnego momentu działać, ale potem niestety przestaje, kiedy chcemy się bardziej skalować, a za to sprzedaż na procesie zawsze działa. I to jest chyba nam przyświeca taka, taka, taka myśl, żeby Wam podpowiedzieć, jak można sobie samemu albo swojemu małemu zespołowi ustawić taki proces sprzedaży, który pozwoli Wam w rzeczywiście przewidywalny sposób sprzedawać, pozyskiwać leady.
Tak, my chcemy edukować rynek, szczególnie ten rynek technologiczny, który naszym zdaniem jest płaski, jest płytki, ale przede wszystkim jest totalnie rozbabrany, to znaczy wielu jest hochsztaplerów niestety, wielu jest ludzi z tego środowiska bez stereotypizowania, ale jednak typowo startupowego, gdzie kompletnie procesy i metodologia są pojęciami, mam wrażenie, jednak nieznanymi. I w, i w związku z tym wokół sprzedaży narosły mity. Naszym zdaniem, i to ma nam pomóc w naszej pracy w przyszłości, edukowanie rynku, czyli pokazywanie ludziom, że można budować skuteczne procesy, żeby generować przewidywalną ilość leadów, to będzie to, co i nam pomoże jako Nessi, ale to też będzie nasza cegiełka do tego, żeby po prostu ten rynek polskich firm I T wzrastał. Więc to nas motywuje, tak naprawdę chcemy sobie pomóc, żeby potem rozmawiając z klientami nie musieć boksować się z osobami po stronie sprzedaży, które kompletnie nie czują, nie rozumieją tego, że to proces jest istotny, a nie wyciąganie wizytówki. Zresztą teraz te relacje już w ogóle nie mają aż takiego znaczenia, no bo nowa rzeczywistość, która jest, trochę nam uniemożliwia taki styl pracy. No dobra, to czego się będziecie mogli spodziewać podczas naszej akademii? Powiemy Wam krótko, co będzie na tych warsztatach i z czym z nich wyjdziecie.
Tak, to są cztery warsztaty, które oczywiście online'owe, które z założenia, o Roma, cześć Roma, <laughs> które z założenia łączą się w pewną, tworzą pewną całość, ale mogą też być jakby, możecie też przyjść tak jeden konkretny, który Was interesuje. Zaczynamy od tego, żeby zrozumieć, jakie mamy w ogóle narzędzia, jaki mamy wachlarz narzędziowy i jak można te różne narzędzia pozyskiwania leadów złożyć w jeden proces. I naszym celem jest to, żebyście po, po tym pierwszym spotkaniu wyszli z takim procesem lead generation ułożonym dla swojego, dla swojej firmy, dla swojego zespołu, złożonym z różnych dopasowanych do Waszych możliwości i do Waszych, do Waszej sytuacji narzędzi i technik lead generation, takich, które rzeczywiście się sprawdzają, które nam się sprawdzają w naszej pracy w Nessi. Potem w następnym warsztacie będziemy...
Tak, na następnym warsztacie powiemy więcej o prospectingu bez relacji.
<laughs>
O takim prospectingu, którego celem jest wygenerowanie, wygenerowanie gorących leadów, kiedy nie znamy naszego rozmówcy, kiedy chcemy dotrzeć do dużej grupy odbiorców, z którymi wcześniej się nie kontaktowaliśmy. I to, co będzie dla nas, słuchajcie, kluczowe, to to, że pokażemy Wam, jak my to robimy w Nessi dla naszych klientów. To znaczy, stworzymy grupy targetowe dla Waszego biznesu. Do tych grup targetowych dobierzemy research persony. Bardzo dokładnie zastanowimy się, kto może być odbiorcą Waszych usług, jakie może mieć problemy, w związku z tym, jakie powinien spełniać cechy, te obiektywne, które możemy zaciągnąć w postaci informacji z internetu do tego, żeby do takiej osoby dotrzeć. Następnie pokażemy Wam, jak te grupy skalować i jak tworzyć takie grupy dla kilku usług i produktów naraz, bo to, co jest najistotniejsze w procesie skutecznym, to to, że on powinien adresować kilka kampanii, kilka linii produktowych jednocześnie, po to, żeby po prostu być bardziej skutecznym. To, co, to, to, co w, to, w co my wierzymy, to to, że najpierw trzeba zrobić masę, a potem rzeźbę, czyli startujemy od dużej ilości, wielkiej skali, a dopiero potem przechodzimy na te bardziej jakościowe lidy. Tutaj chyba jeszcze warto, Justyna, żebyś powiedziała a propos procesu, jakie kanały będziemy omawiać przy budowaniu takiego procesu lead generation.
Mhm. No kanały wszystkie, to znaczy outbound i inbound. My jesteśmy w ogóle, my jesteśmy w ogóle fankami kanału outboundowego i od niego zaczynałyśmy, ale prawda jest taka, że na płaskich rynkach takich jak bardzo konkurencyjnych jak Software House nie ma outbound, nie ma, nie ma outboundu bez inboundu i odwrotnie, to znaczy żeby rzeczywiście dotrzeć do dużej, do dużej skali z naszym przekazem sprzedażowym, to musimy iść wielokanał, kanałem takim bezpośrednim. No nie możemy liczyć tylko na inbound. To nie jest prawda, że wystarczy stworzyć content i ten content zostawić w sieci i wtedy sami klienci go znajdą i przyjdą do Was. No nie. Trzeba jeszcze umieć z nim dotrzeć do odpowiednich osób decyzyjnych, o których będziemy rozmawiać na drugim, na drugim warsztacie, czyli będziemy, będziemy właśnie wychodzić, tak jak Agata powiedziała, z grupą decyz-, jakby targetową dla Was i z tym, z pomysłem na to, jak dotrzeć do osób decyzyjnych. Więc oni sami tego nie znajdą, to, to jest, to jest mit. Ale z drugiej strony też jakby robienie samego outbounda i wychodzenie tylko i wyłącznie z, z taką stricte sprzedażową komunikacją bezpośrednio do klientów na zimno, bez pokazania waszej eksperckości też nie, nie zadziała, dlatego lubimy taki miks outboundowo-inboundowy. Ma to też związek zresztą z tym, jak komunikujemy się z tymi klientami, to jest niezwykle istotne i to będzie temat trzeciego naszego warsztatu.
Tak, cały trzeci warsztat będzie poświęcony temu, co my nazywamy znajdowaniem takiego pomysłu, głównego claimu, wokół którego będziemy budować cały nasz przekaz w swoim procesie generowania leadów. Nie oznacza to, że będziemy ingerować w waszą strategię czy pracę działów marketingu. Chodzi tylko o to, aby z tego, kim jesteśmy, co nas charakteryzuje, w czym jesteśmy najlepsi, wyłuskać to, wokół czego możemy zbudować ciekawszą, bardziej trafiającą w potrzeby naszych prospektów komunikację outboundowo-inboundową. To jest tak, że kiedy zaczynałyśmy z Justyną mocno grzebać w procesach lead generation w dwa tysiące piętnastym roku, bo wtedy się poznałyśmy, to ta komunikacja była trochę wtórna. Natomiast te ostatnie pięć lat i rozwój kontentu jako takiego i trochę kult kontentu w internecie spowodował, że ta komunikacja outboundowa, ona musi być bardzo precyzyjna. Mamy to porównanie, bo obsługujemy wielu klientów z I T naraz, że od komunikacji zależy bardzo dużo, to znaczy komunikacja przyciąga i to nie tylko tytuł, ale to, jaki my robimy storytelling wokół własnej komunikacji outboundowej. I o tym będzie trzeci warsztat. Będziecie tworzyć taką komunikację, będziecie się do niej przymierzać, będziecie ją testować. Powiemy też o sile follow-upów, o tym, jak bardzo istotne jest, żeby ta komunikacja miała pewną sekwencję, bo chyba to, co jest największym problemem i błędem w procesach generowania leadów, to to, że one nie mają ciągłości, że my podejmujemy jakieś działania, które nie mają kontynuacji. Temu też będzie poświęcony ten warsztat numer trzy.
Mhm. A kiedy już będziemy mieli stworzony proces i będziemy wiedzieli, jakich używamy narzędzi i do kogo uderzamy i z jaką komunikacją, no to wtedy na koniec sobie powiemy o tym, jak mierzyć, co mierzyć, jakie wskaźniki zbierać, w jaki sposób wyciągać wnioski szybko z tych wskaźników, ale też jak się w nie zagłębić, jak, jak, jak jak liczyć, jak liczyć pewne, nie wiem, konwersje, ale także jak, jak korelować pomiędzy sobą różne wskaźniki, także popracujemy trochę na liczbach, popracujemy na procentach. Nie jakoś bardzo, także osoby z bez, nie, nie ze ścisłym umysłem również sobie na pewno poradzą. Chodzi tylko o to, żebyście potrafili sobie pomóc wtedy, kiedy na przykład coś stanie, a wy naprawdę nie wiecie, o co chodzi. I wtedy można zajrzeć w liczby, które są, w, o C R M-ie pogadamy też, wystarczy zajrzeć w listy, liczby, które macie w C R M-ie, porównać je ze sobą i możecie naprawdę na tej podstawie podejmować bardzo trafne decyzje. I o tym będzie warsztat czwarty. O, to jest całość.
Tak. To jest całość. Każdy warsztat kończy się pracą domową, która bazuje na treści warsztatu i celem jej jest przygotowanie i wprowadzenie, zaimplementowanie małego fragmentu tego, czego będziemy się uczyli do waszego istniejącego procesu lub budowanie go od nowa. To, co jest też ważne, to to, że zobaczycie proces lead generation wielopoziomowy, crossowy, taki, który dotyka wszystkich elementów waszego biznesu i skierowany jest, tego nie powiedziałam na początku, ale oczywiście na sprzedaż usług B dwa B o dużej wartości, czyli takich usług, w których ludzie potrzebują kilku kroków do podjęcia decyzji. To, co też zobaczycie, to jak tworzyć procesy, yy, i które adresują lejek marketingowy na wszystkich jego poziomach, czyli od samej góry, kiedy ludzie w ogóle jeszcze o nas nie wiedzą, aż do samego dołu. Pokażemy Wam to, o czym powiedziała Justyna, jak miksować te działania, ale też, yy, ponieważ jesteśmy fankami mierzenia wszystkiego, co się da, czyli yy, podsumowując, zakończymy, yy, zakończymy liczbami. Yy, Czy warto? Naszym zdaniem warto, bo wychodzicie z realną wiedzą i tak naprawdę z realnym procesem, który w czasie tych kilku tygodni będziecie mogli już przetestować. Może jeszcze warto powiedzieć, jak się zapisać i, i jak to technicznie będzie wyglądało.
Słuchajcie, starczy tak naprawdę wysłać maila na justyna at nessi kropka p l albo na agata at nessi kropka p l i jakby dostaniecie od nas proformę i jakby w chwili, kiedy zdecydujecie się na nią zapłacić i dołączyć do naszego grona osób, zadzwonimy do Was, znaczy ustalimy sobie z Wami krótkiego calla, dziesięć piętnaście minut, porozmawiamy, chcemy Was bliżej poznać, dzięki temu też przygotować trochę lepiej te warsztaty. A potem to już właściwie dostaniecie po prostu linka do narzędzia i siódmego maja o tam bodajże o dziewiątej trzydzieści, o ile dobrze pamiętam, wystarczy, a może o dziesiątej.
Chyba dziesiątej.
Na pewno przypomnimy o tym na sto procent.
<laughs>
<laughs> Wystarczy się po prostu na tego linka wbić, mieć komputer z kamerką, ze słuchawkami, tam trzy godziny czasu, notatnik. A jeżeli będzie trzeba coś dodatkowego przygotować przed zajęciami, to też na pewno powiemy.
Tak, szczegóły oczywiście na naszej stronie nessi kropka p l, tam jest zakładka Akademia. Zapraszamy serdecznie i mamy nadzieję, że do zobaczenia.
Pa!
Cześć!